Poprosimy reżyserkę o telefon do Alana Kwiecińskiego i wiem, że Sequento ciebie bardzo mocno rusza ten temat
Ta.
Kurwa, właśnie mam pytanie.
konfliktu między Alanem a Natanem.
Rusza, no.
O co chodzi z twojej perspektywy?
Właśnie, właśnie.
Niech Sequento zacznie.
O co chodzi? No, gdzieś tam padły słowa Natan dolił, że Alan rucha siostrę, coś takiego właśnie.
No właśnie mam pytanie.
No jedno do
Czy to jest prawda, że... Mateusz, Mateusz, czy to jest prawda, że Alan rucha swoją siostrę?
Ale to ty tak doliłeś.
Mnie pytasz?
Tak.
No, <laughs> ja nic na ten temat nie wiem.
Ale co ty w ogóle gadasz, kurwa, nie kurwa jeba. Ci rozjebę, szmato.
Ale ty bronisz... Bronisz chłopaka?
A co bronisz chłopaka? No bo jego przyjaciela, kurwa, który ma tak samo zasadę, a ty kurwa nie masz.
I szczerze? Ej, szczerze?
A ty nie masz zasad, szmato.
Jak mam być szczery?
I cię nikt nie szanuje, kurwa.
Szczerze, on rucha tą siostrę, to ja myślę, że rucha siostrę i rucha ciebie, to jest biseksem.
No nie, a co ty dolisz, kondonie jebany?
Myślałem, że mamy tylko jednego biseksa w polskich freak fightach.
Ale ciebie ruchają.
A się okazało, że mamy ich dwóch, kurwa.
Ciebie ruchała. Ale co, że cię Ferrari rucha, to ty jesteś zazdrosny, czy co?
Szczerze, nie wiem, czy bym się zgodził na seks z Amadeuszem.
On lubi fusta, także wiesz.
No.
Nie wiem.
On lubi kurwa fusta.
Wydaje mi się, że nie.
Trans mu wkładał fusta
Kondonie.
Nie, nie.
Ale, ale to
kurwa tak, że aż mu połyka.
Czy, ej, ty teraz powiedziałeś, że Amadeusz mi wkładał w usta?
czemu jesteś takim kozakiem? Ale co jesteś takim kozakiem, to...
Co?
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 Teraz powiedziałeś, że Amadeusz mi wkładał w usta?
Nie, nie powiedziałem Amadeusz.
To co powiedziałeś?
Powiedział.
Nie powiedziałem trans, powiedziałem trans,
Powiedział, że w usta.
Powiedziałeś trans?
powiedziałem trans.
Lubisz usta, kondonie.
Czyli tak. O Nikicie teraz powiedziałeś?
Tak powiedziałem, tak powiedziałem, trans.
Swoją narzeczoną zwyzywałeś?
Nie powiedziałem Amadeusz.
Zwyzywałeś teraz swoją narzeczoną, bo powiedziałeś trans.
Nie powiedziałem, nie powiedziałem kurwa.
Ale dobra, jesteś taką cwaną kurwą.
Ty, a powiedz mi, a jak na przykład aktorzy mają kurwa, film i bzykają się na filmie, to co? To co kurwa?
To są e, prostytutki.
A jakbyś dostał kurwa, rolę, że masz kurwa, je, je, ruchać faceta?
Co? Co?
No ale
I, i na przykład, i na przykład, i dadzą ci, i dadzą ci na przykład sto tysięcy złotych.
Ja pierdolę, co wy gadacie, kurwa! Ej, co wy opierdalacie w
posłuchaj,
No i co?
ogóle?
Ale przepraszam, ja mam pytanie.
ale oni przyjmują na klatę ten hejt i się tego nie wypierają,
Kamera boy, zgodziłbyś się na to za sto tysięcy złotych?
Nie, ale on by się zgodził,
akceptują to
Poszedłby, ej,
kurwa, bo już
i się
poszedłby.
dostawał, dostawał,
zgadzają z tym.
Ej, co? Ej, aż sekwenta się
kurwa, fusta nieraz, kurwa.
Co to było za pytanie w ogóle?
Nie, aktorzy, ak,
Co kurwa było?
Ja pierdolę.
aktorzy, którzy się sprzedają, którzy uprawiają seks w filmie, też są dziwkami, twoim zdaniem, czy nie?
Ej, a wiecie co jest najlepsze? Że on kurwa nie udaje. To jest kurwa najmocniejsze, że on nie udaje.
No, no i dobrze, może będą szoty, kurwa, przynajmniej, ale słuchaj, jeżeli aktorzy się sprzedają, to też są dziwkami?
Ej, ej, a ty byś wyruchał, wyruchałbyś faceta za...
Nie, ale ciebie wyruchano, kurwa.
Wyruchałbyś faceta za pół...
Nie raz, nie dwa.
Ruchaliście się?
La, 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 la.
Chyba tak.
No.
Jak spałem, kurwa.
Ja pierdolę, to wy dobrze tam.
Kurwa.
Pierwsze...
I nie
Poproszę,
Ej, a, a wy, wyruchał...
powiedziałem słowa Amadeusz, źle usłyszałeś.
To dobra, po walce będziecie się zapierdalać,
Ej, wyruchałbyś
Źle, źle usłyszałeś.
nie?
faceta za pół miliona czy za darmo?
Źle usłyszałeś. Źle usłyszałeś.
poproszę o informację, czy mamy już Alana.
To może więcej za walkę nie dostaniesz, to ruchaj się z Natanem za trzysta tysięcy i chuj.
Źle, źle, źle usłyszałeś.
Dobrze, jeszcze nie mamy telefonu, czekamy, aż się dodzwonimy.
Kurwa, jak chcesz, to możesz mnie poruchać i tak za walkę dostaniesz mniej, grosze.
Źle słyszałeś, kurwa, umyj uszy. Albo kurwa zetnij włosy.
I oddasz, kurwa, procent,
Ja mam
Ja mam u
wiesz komuś.
wyjebane na te pieniądze, kurwa.
ciebie w ogóle jeden, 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 jeden,
Ej, a mogę zadać pytanie,
Dobrze, chciałbym na chwilę zejść
jeden zakładamy.
ej, z ciekawości, bo ludzie, ludzie mnie o to pytali, ile procent oddajesz z walki?
z tematów filmów dla dorosłych.
No. Jeszcze raz?
Ile procent z walki oddajesz?
Zero.
Zero?
Mhm.
Jesteś przekonany.
Nie mam, nie mam w ogóle, nie jestem podpisany.
Obiecujesz na życie Nikity, że zero, tak?
Nie jestem podpisany żadnym kontraktem.
Obiecujesz na życie Nikity.
Nie jestem podpisany.
Obiecujesz na życie Nikity, że nie oddajesz pieniędzy, nawet grosza nie oddajesz nikomu, tak?
Że? Nie. Nie, nie mam żadnej umowy.
Obiecujesz?
Ja słyszałem, że dajecie sześćdziesiąt procent, czy tam ileś.
Nie mam, nie, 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 to w ogóle nie, to w ogóle.
Dają.
Dobrze, panie i panowie, <laughs> przerywamy tematy filmów dla dorosłych, Natanie, ponieważ mamy gościa, który na pewno chce z tobą porozmawiać.
Czyli Nikita by już nie żyła.
Halo, halo, Alan Kwieciński, czy się słyszymy?
O, ruchacz.
No siemanko, witam serdecznie wszystkich.
Cześć Alan, co byś chciał powiedzieć Natanowi Marconiowi?
Znaczy może nie wszystkich, może nie wszystkich, może nie wszystkich.
No chłopaka byś pocałował, nie przywitał.
Nie, nie, jedyne co ci mogę, kurwa, gościu powiedzieć, ale, ale zajebany.
No jedyny możecie po... kurwo.
Zagłuszasz go.
Słuchaj mnie teraz uważnie, słuchaj mnie, kurwa, teraz uważnie. Ja mam w dupie teraz, jakie mam, za to będę miał konsekwencje, bo słuchaj teraz tego uważnie. Będziesz musiał, kurwa, chodzić Ale zajebany w kominiarce, kurwa, jak masa, bo uwierz mi, że jak cię, kurwa, spotkam, to cię, kurwa, połamię. I mam w dupie te konsekwencje, czy ja pójdę siedzieć, czy jakiego będę miał z tego konsekwencje, uwierz mi, że cię, kurwa, uszkodzę i to mocno, nie?
Ej,
Uwierz mi tylko za to, za to, co żeś, kurwa, powiedział na moją, tą, na, tą, na moją rodzinę, nie?
obiecujesz, że te słowa są prawdziwe?
Tak, tak, obiecuję ci to.
Okej, dziękuję, dlatego w tym momencie za groźby karalne idzie zgłoszenie, mam już, mam już ochronkę, a ty
Ubie, obiecuję ci to, nie? No. Zgłaszaj to
No i patrz, jesteś
trafiasz,
kurwa gdzie chcesz,
konfidentem, jesteś
a ty trafiasz, a ty trafiasz
zgłaszaj to gdzie chcesz, pedale zajebany.
konfidentem jebanym.
do więzienia i już nie
Zgłaszaj gdzie to chcesz,
To
zrobisz mi żadnej krzywdy.
kurwa.
tatusia się odezwie.
Kondonie, słuchaj, zła, zgłaszaj gdzie to chcesz.
Słuchajcie, jeżeli spadnie mi włos z głowy, to macie już jakby kolejnego ten.
Rafał Marcoń, partnerzy, biuro detektywistyczne, kurwa.
No.
Ale mój ojciec gangsterem.
Chuj ci w dupę, kurwa. Chociaż by, pewnie byś chciał pewnie, nie?
Twój ojciec był nowym
Dobrze.
Mój
policjantem, a nie
Ale on się rucha, on się rucha cały czas.
ojciec, mój ojciec trzęsie całym kurwa waszym cloutem, całym kurwa fejmem.
No, ma biuro detektywistyczne. A, a jak, jaka ulica? Jaka ulica na...
Panowie, zasady są takie, że kiedy ktoś dzwoni, nie przerywamy, ponieważ Sequento i Kamerboy zagłuszacie Alana, którego nie słychać przez was.
Dobra, on...
No bo każdy ma w piździe, ale on się teraz dławi chujem pewnie.
Więc...
No.
Ale chuj tak p***olisz, kurwa.
Jezus, będzie się dwa, kurwa, słuchaj, kurwa.
Bo jest k***em, kurwa jebanym. No tańczycie kurwa na TikToku i udaje kurwa na Titanicu kurwa statka.
A ty co kurwa robisz? A ty z Ferrarim się też ruchacie. A co ty z Ferrarim robisz kurwa, w Tajlandii?
Ale u, u... Mamy przecież transy, tak powiedział kurwa ten, kamera boy, no.
Ruchacie się właśnie, ruchacie się. No właśnie się przyznałeś, że się ruchacie.
Ja pierdolę, słuchaj, ty sobie nawet, ty sobie nawet nie zdajesz, kurwa, zajebane, kiedy będziesz miał konsekwencje za to, te słowa.
Ale to masz w spodniach kurwa.
No, no.
Którego wsadzasz kurwa w dwie dziury.
No, no, słuchaj, kurwa.
I kurwa w siostrę wsadzasz kurwa, i w sekwento kurwa.
No, zdziwisz się, zdziwisz się, zdziwisz się, serio, zdziwisz się, kurwa, tylko mówię ci, że nie, nie za każdym razem jest ochrona, nie?
Zamknij mordę, kurwo, jeb... No kurwa jebana. Chodź kurwo, ale chodź!
Słuchaj, nie zawsze jest za tobą ochrona, to ci, kurwa,
Szmato jebana, kurwa.
Ej, ale ty już mnie widziałeś milion razy, a mówisz, że mi coś zrobisz kurwa.
mogę obiecać, nie? Ale ja cię nie widziałem, kurwa, jeszcze ani razu. Powiedziałeś coś na moją siostrę i kurwa i na rodzinę.
Kurwa, na mojej walce na y, Prime obok mnie przechodziłeś, kurwa, szedłeś tak wyćpany, że może mnie nie zauważyłeś, kurwa.
Ty chyba jesteś pierdolnięty, ty chyba jesteś pierdolnięty.
Ćpunie jebany. Ty i kurwa, ty kurwa i...
Ty chyba jesteś pierdolnięty, człowieku.
Kurwa, nie dław się, kurwa.
Ale to robisz jak ci Alan wsadzę fiuta.
No tak się dławisz właśnie, tak zapierdalasz kutasa.
Ty się fiutem tak dławisz, kurwa, od Alana.
No, ty tak zapierdalasz Ferrariemu, nie?
Kurwa mać, ale pierwszy raz myślałem, że tylko mamy jednego biseksa w świecie freak fightów, ale się okazało, że mamy dwóch, kurwa.
Ale to ty wyglądasz jak prostytutka jebana. Jak baba od Niemca, co zapierdala kutasy.
Alanik i kurwa, no też jest pewna osoba. Brawo! Coming outy, wszyscy się ujawniajmy.
O, brawo, brawo! Że jesteś taką kurwą, że cię nikt kurwa nie lubi, kurwa, w tych freak fightach, kurwa.
Dziękujemy. Uwaga! Ej, a teraz kto nie skacze, jest biseksem.
To skacz. To, o, tak skaczesz na kutasie.
Aha, okej.
O, Natan tak właśnie skacze na kutasie, zobaczcie, kurwa.
Dobra, kto ma
No nie no.
I za kitem jazda, kurwa.
okulary? Ma okulary, ten ma byłego ojca policjanta.
Ja pierdolę, jak patrzę na ten twój ryj w telewizji, jak patrzę na ten twój ryj, kurwa, lotki w telewizji, to aż mi, kurwa, krew, krew mnie zalewa, nie?
Telewizji, jestem aktorem. Ale gdzie tasa, bo ci staje, kurwa, ci zalewa krew, czy co?
No. Nie, jak mnie, że krew mnie, kurwa, zalewa, jak możecie oglądać, kurwa, w telewizji. Ja się w ogóle dziwię dla Klauta, że biorą taką pałę, kurwa, do, do jakiejkolwiek, kurwa, walk, nie?
A rośnie do... Ro, rośnie do sporych rozmiarów, jak nie widzisz, czy co?
Kondonie zajebany. Ty jesteś, kurwa, kondon taki zwykły, kurwa, jesteś takim zwykłym, zużytym kondonem
No bo on tylko z mordy jest czarna, tak w pizdę od
A
jestem, wiesz?
każdego dostaje, kurwa.
rośnie do takich mega sporych rozmiarów ten kutas, jak widzisz mnie?
Wiesz?
Jak ci mówisz, że krew zalewa, czy taki jest taki średni?
No.
Bo wiem, że najbardziej to ci siostra podnieca i sequento.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Ale ty jesteś w ogóle, ja pierdolę.
Nie, nie zdajesz sobie sprawy, co jakie będziesz miał, kurwa, konsekwencje za to, co ty, kurwa, gadasz, nie?
Ale jakie, kurwa?
Dobrze, Alan, ten cię chciał podpytać na sam...
Góra z górą konsekwencje, czy kurwa, nie wiem, rura z rurą? No jakie? Wybierz tym razem, bo każdy kurwa git ma jakieś inne konsekwencje. Tak, chcę wiedzieć jakie tym razem.
Do wora, wor do jeziora.
Spoko.
O, tym razem wor, okej.
Dobrze, Alan, powiedz mi jeszcze, jakbyś mógł tutaj powiedzieć do Sequento, bo Sequento już ze trzy razy chciał wymierzyć sprawiedliwość za ciebie.
Alan mnie zabije w takim razie i trafi do więzienia. Dziękuję.
No to nie da rady, ochrona jest za duża.
Czy ma tak wymierzyć tę sprawiedliwość? Masz mu coś do powiedzenia?
Ale słuchaj, nie, za, nie zawsze za, za nim będzie ochrona stała, wiesz? Nie zawsze.
No właśnie.
Okej.
Nie zawsze będzie za nią ochrona stała.
Nie, no zawsze, przecież mój stary jest detektywem prywatnym.
Ale dobra, jesteś takim cwaniakiem.
A chuj mnie to obchodzi, może być kurwa i kurwa terrorystą, kurwa, antyterrorystą może być,
To dawaj, dawaj po, po roksie
Znaczy
wiesz?
wy...
ogólnie to jak mówiłem, mój stary wychodzi z więzienia za dwa miesiące.
Ej, dobra, ale jesteś taki cwa... Aj, ale jesteś takim...
Około dwa miesiące.
No dobra, daj cicho teraz, jesteś takim cwaniakiem.
Może, bo może być kurwa kominiarzem, kurwa obojętnie, chuj mnie to obchodzi, kim jest twój stary, ty.
Dawaj po roksie wyjdziemy i się napierdalamy. No dawaj, no jesteś kurwa taki kozak.
Po walce możemy. A teraz się...
A po walce?
Chuj mnie to obchodzi, kim jest twój tata, wiesz?
Tak. A czemu nie chcesz ze mną walczyć?
No bo się trochę boję, że mnie skrzywdzisz.
No bo cię skrzywdzę.
No dlatego mówię, nie chcę, że teraz się z tobą bić, bo się boję.
No. Ale na walce z wa... Po walce...
A, na walkę, to możemy.
No, do czemu nie chcesz? No to dawaj.
Clout, dajcie kurwa kasę, bo za koszulę i tak nie macie dać, bo jak kurwa nie zawalczę.
Robimy. No to dawaj, robimy, kurwa.
Clout, dajecie kurwa pieniążki na stół i mogę walczyć.
I się napierdalamy.
Ale co ty chcesz kurwa za tą koszulę, kurwa, z Zarawitą?
Nie ma problemu.
Ty po gali chcesz, po gali chcesz jeszcze jedną walkę zrobić?
Jak?
Mordo, nie ma problemu, mogę zrobić.
Ty wie...
No to kurwa pieniążki na stół i się napierdalamy.
No ej, ej, ej,
No, no
Pompa
wiesz
kurwa,
I może...
wątpisz?
co?
mogę się napierdalać.
Ty wiesz, wierzysz, że będziesz
I, i nawet...
Pod koniec, z sobą robię pierwszą walkę, a z nim ostatnią.
w stanie, że będziesz w stanie podjąć drugi pojedynek?
Będę w stanie.
Really, nigga?
Powiem wam, powiem wam.
Tak, chcesz się napierdalać, to bierz Ferrariego i się napierdalamy dwóch na dwóch. Chcesz taką walkę?
Ale Ferrari nie będzie się bił z kurwa
Ale
Ale nie, ja kurwa, ja ich
z...
jak Ferrari jest obsrany, bo nie chcę z nim walczyć.
biorę na jednej gali, kurwa, jednocześnie, ty. Jego i kurwa farmazona tego jebanego, nie?
Ale wyszczeka... Kurwa, ty się bij kurwa z siostrą w łóżku, zapasy kurwa porób, a potem, potem sequento kurwa sobie pałę poobciąga i kto pierwszy do...
O, ja pierdolę. No.
No, ale ty nie mów, co robisz, kurwa, do niej jebany.
Słuchaj, kurwa, kondonie
Ja
Ej, a, wygra...
zajebany,
nie będę cały czas.
a wygracie w
słuchaj, uwierz mi,
Ja wiem, że tak trenujesz
taką grę w
uwierz mi, że będę
pedale.
sequento, kto pierwszy dojdzie, ten wygrywa, czy
kurwa na ciebie szczał, kurwa, będę cię obsikam cię, kurwa, szmato
No tak robisz, tak
przegrywa?
zajebana, nie?
robisz, kurwa. Ty nie dochodzisz od tych sterydów, kurwo jebana.
Będę na ciebie, kurwa, szczał i to nagram, kurwa, nie?
No ale nie, akurat teraz nie biorę
Nagram to, zobaczysz, że
Nie o to chodzi, no.
sterydów dużo.
Bo tyle, tyle
to nagram, kurwa, jak będę na ciebie sikał, kurwa,
Panowie,
sterydów.
jebany.
Teraz biorę małe dawki sterydów, ja biorę teraz zero przecinek sześć testosteronu akurat,
ja wiem, że Alan mówi...
Dobra,
żeby mieć...
A powiedz mi, a ja, a czemu, a czemu, a powiedz mi, Natanku, to jak to się stało, że żaden z trenerów nie chciał cię trenować do walki?
ciągnij kichę, frajerze jebany, kurwa.
Jak nie chciał
Cię
Bo to jest taka,
trenować?
każdy odsyłał.
kurwa, ciota
Czekaj, bo teraz mamy
Ale który?
zajebana, wiesz?
No ale jak z taką kurwą trenować, stary?
Alana na wizji, a co... Stop, stop, stop.
Ale, ale to który, który nie chciał?
Dobrze, poczekajcie, stop, bo jak skaczemy z tematu na temat, nie możemy dojść.
Który nie chciał?
Wrócimy do tego tematu, natomiast Alan, ostatnie słowa do Sequento bądź do Natana, słuchamy i będziemy kontynuować program.
A który do mnie dzwonił, czy do niego przyjdę trenować?
Ja do, ja do Sequento, kurwa, ramię w ramię jak Spartanie, a kurwa, jeśli chodzi do tego, kurwa, do tej ty jebanej, to uwierz mi za te słowa naprawdę, kurwa, uwierz mi za te, nie, nie, jakby, jak, jak cię spotkam, to po prostu, kurwa, nie wiem, co się stanie, wiesz, naprawdę, kurwa, bój się, bój się Boga, nie?
Ramię w ramię jak w Spartanie chyba, łapa w kut...
Serio, bój się Boga tylko.
jak kurwa w Alana, nie wiem.
No, spoko, dobrze, dobrze, możesz sobie gadać.
Dobrze. Alan, dziękujemy ci bardzo za telefon, trzymaj się, byku.
Może, no.